Wybiło południe, a więc oddajmy się Matce Bożej w opiekę, śpiewając Anioł Pański. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o niesłyszącym, który w Jezusie pokłada nadzieję na zmianę swojego życia. Spróbujmy zrobić sobie krótki rachunek sumienia, pytając, czy ja też potrafię tak bardzo ufać Jezusowi. W dzisiejszej Ewangelii widzimy Zacheusza, który nie widzi Jezusa z powodu tłumu, gdyż jest niskiego wzrostu. Na początku odpowiedz sobie na pytanie, które problemy Twojego życia Cię przerastają? Wobec czego w swoim życiu czujesz się mały, bezsilny i bezbronny? Zastanów się, ile razy próbowałeś już przezwyciężyć te trudności w swoim życiu. Zobacz, że Zacheusz w dzisiejszej Ewangelii wcale nie staje się nagle wielki. On nie przezwycięża tych ludzi, którzy zasłaniali mu Jezusa. A co jeśli Jezus wcale nie oczekuje od ciebie tego, żebyś przezwyciężył trudności, które cię spotykają? A co jeśli one są częścią twojej drogi do Niego? Czy byłbyś w stanie je zaakceptować? Pomimo swoich ograniczeń Zacheusz się nie poddaje. Wie, że jest niski, dlatego szuka sposobu, z którego będzie mógł dostrzec Jezusa. Odpowiedz sobie na pytanie, co w twoim życiu mogłoby być taką sykomorą, z której lepiej będziesz widział Jezusa. Na koniec zrób małe postanowienie. Co jeszcze dzisiaj mógłbyś zrobić, aby na tej sykomorze wspiąć się chociaż odrobinę wyżej, żeby nie zmarnować dzisiejszego słowa, którym Jezus zaprasza cię do walki o siebie i o to, byś był bliżej Niego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.